Moje tło zawodowe bardzo mocno związane jest z Excelem i z narzędziami Microsoft, więc ta wiedza i sposób, w jaki Michał ją przekazuje, pozwoliła mi też na rozwój mojej kariery. Warto zainwestować w wiedzę, bo to jest coś, co nigdy jakby nie ucieka, a jeżeli nawet, to bardzo łatwo ją odświeżyć. A AI to ja z mojej branży IT widzę, że jest tak naprawdę przyszłością i coraz bardziej wkrada się w nasze życie, więc oswojenie, poznanie tego narzędzia, jego możliwości i jeszcze w połączeniu z narzędziami Google i Excela, myślę, że to jest fajna kombinacja. Myślę, że kto spróbuje, sam przekona się, jaka to jest wartość, jak prosty, łatwy sposób można tą wiedzę przekazać i nie ukrywam, dzięki tym kursom i też skromności Michała, który zawsze starał się naprowadzić, nie dawał prostych odpowiedzi, tylko zawsze raczej starał się, aby każdy użytkownik sam dochodził do rozwiązania. No, myślę, że moja wiedza i umiejętności w tym zakresie bardzo mocno wzrosły i pozwoliły mi być tak naprawdę w tym momencie tu, gdzie jestem.